Z tej strony nikt. Eee, już sama nie wiem, bo tyle razy zmieniam nazwę, że nie pamiętam. I w dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak zareagują, jak będę bezdomna. Jak widzicie po moim stroju. Dobra, idę do swojego domu, bo zaczęło padać akurat, gdy zaczynałam nagrywać, więc patrzcie, że tutaj tak ustroiłam. To tu też się postawiłam, żebym mogła sobie gdzieś chociaż załatwić. No i, no i czekam, nikogo jeszcze nie było. I zobaczę, czy ktoś jest tutaj. Mm, nie ma, więc czekajcie, niech sobie wszystko usunę. To wezmę. Bo akurat zostały mi ostatnie parę kawałków jedzenia, więc nie wiem, czy w ogóle lepsze, że ja jeszcze wyłączę sobie to, żeby nie było, że jestem za bogata. W sumie te słuchawki i to, i ogon to może trochę przypominać, że jestem bogata, ale nie, raczej nie. Dobra, czekam. Widziałam. O, ktoś tu jedzie. Miau. <laughs> Aj. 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 Tylko. Aj. O, ola. Ola. Dobra, czy, czy jakimi, jakiegoś chcesz? Chcesz? Nie. Jak widzicie, to jest tak, zaraz wrócę. O, czasem dobrze mieć taki tłumacz włączony, bo inaczej nie będziesz rozumieć, co gada. Ale jak ty pisze po angielsku, to też zrozumie. Bo przecież po angielsku to prawie ca... to prawie wszyscy się uczą oprócz takiej, ale takich niektórych, ale no. To.
Dziękuję. O, to jest I D. A, no, pierwsza osoba jest zaliczona, więc mogę sobie kupić ubrania, ale żeby ten tak jeszcze było widać, że jestem bez, no, ten, bezdomna. Więc idę teraz sobie iść przebrać. Dobra, idę sobie przebrać. Mam nadzieję, że mi nikt nie ukradnie chleba. I spróbuję zbudować troszkę lepszy dom. Nie ma pasów, żeby... Oj. A, nie, dobrze, dobrze szłam, więc okej. <laughs> Okay. A, kurczę. No więc tutaj się przebiorę, a nie będę wyłączać, po prostu wy będziecie mieli przyspieszone. Dobra, i właśnie tak się przebrałam. Wiem, mieliście przyspieszone, ale... No i... Dobra, możecie mi ocenić mój skin, że takie wiecie, no. Oj, nie tu. Tutaj. I zmienić sobie troszkę na domek, bo jak dostaliśmy troszkę pieniędzy, to... To trochę ten... Możemy, mogliśmy tam pójść, ale dobra. Już jak jesteśmy na ulicy, to... Okej.
Zmienimy się tutaj troszkę. Usuniemy jeszcze to najwyżej kibel też usuniemy. Dobra. Robimy lepszy dom. Dobra, jakie to są domy? Jest taki, ale trochę ten, taki bogaty. Dobra, o taki możemy wziąć. Nie tu. Tu. Jest przejście, więc jak ktoś by chciał, to ten. Dobra, mamy tak w domu. Możemy jeszcze tutaj przed tak udekorować troszkę. Oczywiście nie możemy takie podpalać, żeby jeszcze tam nie spalić czegoś tam. Więc tutaj tak będzie ładnie nawet. Ale jeszcze kwiatki ładne jakieś białe. Ta, tu i tu. No. Patrzcie, czyli... Aaa, chować się! Czekaj jeszcze. Jeszcze lodówka. Haj. Chodź do domu w porządku. Nie, nie podaruj! A! Och. To. Bierz. <laughs> Dziękuję. Dziękuję. Dzięki. A, nie. Dzięki. Dzięki. E, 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 pa. E. Zaraz mnie. Nie. Teraz możesz kupić to. Okej, okej, okej. Dziecko, które ma numer. Jeszcze też przyla Sonic. Patrz.
Zjadłam ten dom, dobra, teraz... No. Dobra, ktoś kim... A nie, to, to dobra, żeby mnie nikt nie zauważył, dobra. Tam jest zajęte, więc nie mogę. Czyli muszę tam, ale też... Będzie... Proszę pomocy, no. Oj, przeszłam na zielonym, ale już nie powinno przechodzić na zielonym. Dobra, trudno. Takie Brookhaven. Tyle jest, nie wiadomo skąd dostaje się pieniądze, wiemy. Jest tutaj taki sekret, gdzie, gdzie jest ten, gdzie są pieniądze, ale że takie, tacy bogaci, no nie, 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 nie powiem tak. Drzewo. No. No weź tu, postaw się. No. Nie mogę. Ja chcę koło siebie, żeby postawić. No. Zobaczcie, jaki mam piękny widok. Piękny widok, gdzie prawie na połowę ściany jest ten. Ale dobra, trudno. Nie, nie to. Nie świecę ta, tylko ta świeca. No. Wiem, nie powinno się palić przed domem, ale <laughs> dobra, najwyżej się spalę dom. Dobra. To jeszcze pająki, które nienawidzę, ale muszę postawić, żeby było, że... Gdzie ten? Jak ja mam szczur? Dobra, teraz widzę pająka. Jeszcze tutaj. Czemu tak nisko postawiłam? Nie, teraz będę w rogu siedzieć. O! O, za, za, zasłoną. Wezmę się sobie mleko i ciastka. Dla kogoś przygotuję. O, jeszcze ten.
A kto będzie mi spłacał prąd, wodę i tak dalej? A, zamknęłam. To jak mam otworzyć? A! Dobra, nikogo nie było, więc... To by tu postawić. Hmm. Czekajcie, dopiero Halloween to sobie tutaj postawię denika. Wiem, w przyszłości jestem, a nie w ten. A. Dobra, jakie to są znaki? E. A, usunęłam co tam. No, a też mam fajne miejsce, żeby się schować, ale czekajcie, ja mam, jestem mała? Nie jestem mała. A czemu jestem tak jakby taka większa niż... Dobra. Jeszcze takie otwarte dzień. Dzień. Nigdzie nie ma. U. Kolor. Kolor wybiorę. O, niech, nie, nie cyjanowy, nie czerwony, bo za jasny. Dobra, czerwony, ale... Mm. Jakbym była w takim, takim domu, to bym się umarła. Czekajcie. Zapiszę się tutaj. Zapisz. Mm. Ubrania teraz piżamowe. Piżamowy. Dobra, idę na dwór. Chcę coś kupić. Rowerem. W sumie nie jest bardziej darmowy, ale nie ten. Dobra, urosłam trochę i mam czternaście lat i mogę sobie motorem jeździć. A może zejść? Nie można spełnić na miejscach coś tam, jakimś tam. Dobra, urosnę trochę, bo z małym nie wolno jeździć po ulicach. Dobra, taka duża. Dobra, jeszcze nie trzymamy się za kierownicę, ale jakimś cudem jadę. Mm.
O! Nie. Dobra, jadę, bo i tak nikt nie jedzie na tym. A właśnie się zmieniało, czyli... Kurczę. Jechałam przepisowo jakby. Dobra. Mm. Nic nieciekawego, idę se na lody. Wiem, miałam... Nie, dobra, idę se za ten... Do pracy. Wiem, za młoda jestem na pracę, ale idę do pracy. No. Ale nie tak, ale tak się nie pracuje przecież. No. Dobra, idę rozdawać list. Czyli na listonosza to może być jeszcze starsza. Mm-hmm. A. Nie? No wejdź! O. Dobra, wlazłam se teraz. Dobra. Wziąć listy. Kurczę, muszę usunąć sobie tę paczkę sobie wzięłam, więc w piżamach jestem, teraz się zmienię na pracę. I zaraz wrócę, bo idę do łazienki. Dobra, jeszcze się przykryję kocem. Ała! Kurczę, się zdarłam chyba. Dobra. O, nikt mi nie ukradł chyba auto, ten. Dobra, to idę. Nie jestem za młoda, żeby jeździć po ulicach. Chyba bardziej musiałam zdać sprawku, żeby jeździć, ale tak to nie. Czemu nikt tu nie mieszka? E? Dobra, jadę naprzeciwko. Może ktoś tam będzie chciał paczkę wziąć. Jakoś. Nie ma? Czy ja żyję w świecie bez ludzi? Nie, tam jest jakaś, jakiś dom. Lub ja żyję w tym. Jest tu, tutaj jest gdzieś bogaci ludzie. Dobra, idę paczkę dać, może mnie nie wywalą.
Dzień dobry, paczka. Paczka sy. Mam nadzieję, że nikt nie zejdzie. A może nikogo nie ma? Ja raz... Ja byłam o tutaj w domu, tam... W, na, byłam w takim domu z, do takiej... Do znajomej takiej, ten, dołączyłam im ten. Takie z Polski, bo ja teraz już ten, takie z Polski dodaję osoby. Aj. Hmm. Dobra, może ten.